Z tego wideo dowiecie się, jak przetworzyć i jak zaimportować faktury ze Scanye do programu Nexo. Wybieramy sobie albo dodajemy fakturę do programu. Scanye przenosi nas do ekranu potwierdzenia faktury, który znacie już z moich poprzednich nagrań. W tym nagraniu skupimy się tylko i wyłącznie na części dotyczącej pozycji księgowych. Pokażę Wam, jak stworzyć schemat, by przetworzyć fakturę. Klikamy na nowy schemat, kliknijmy stwórz schemat od zera albo korzystamy z przygotowanych wcześniej przez naszych specjalistów szkiców schematu. Musimy sobie nazwać jakoś nasz schemat. Ja przetwarzam fakturę paliwową, więc nazwę ten schemat paliwo. W tym miejscu mamy możliwość zdecydowania o tym, czy faktura jest sprzedażowa, czy zakupowa. Możemy dodać sobie opis faktury. I tak jak widzicie, u mnie wyświetlają się już podpowiedzi co do opisów. Za chwilę pokażę, jak stworzyć sobie taką listę. Wystarczy, że dodamy nasz opis i klikniemy dodaj albo użyjemy Entera i Scanye zapamięta nam ten opis i w przyszłości nie będziemy musieli już go wypełniać ponownie, będziemy mogli go wybrać z listy. Kategorię wpisujemy kategorię z naszego rewizora. O tym, jak tworzyć sobie te kategorie i jak ustawiać program, dowiecie się w następnej części filmiku. Ja wybieram, że to jest paliwo. Wybieramy typ dokumentu, rodzaj transakcji i z tego poziomu możemy jeszcze wybrać sobie procedury J P K i gdyby to była faktura sprzedażowa, to pojawiłaby nam się jeszcze opcja zaznaczenia kodów G T U. Zapisujemy sobie ten schemat i tak jak widzimy, Scanye przypisało nam go do pozycji, którą mamy na fakturze. Gdyby zdarzyła się taka sytuacja, że mielibyśmy na fakturze więcej niż jedną pozycję i chcielibyśmy ją zaksięgować na in-, w ramach innego schematu pod inną kategorię, to po prostu wybieramy sobie inny schemat. Nie będziemy też musieli, jeżeli powtarzają nam się wartości w stworzonym wcześniej schemacie, za każdym razem go edytować, możemy z tego poziomu zmienić sobie kategorię i zaimportować zgodnie z potrzebami tę fakturę ze Scanye do programu księgowego. Jeżeli wszystkie pola w formularzu mamy już wypełnione, klikamy zapisz i przejdź dalej. W tym momencie Scanye pokazuje mi komunikat o tym, że wykryło duplikat. Ja tę fakturę celowo poprzetwarzam ponownie, żeby pokazać, że nie musicie obawiać się tego, że przetworzycie w Scanye lub zaimportujecie do programu księgowego dwukrotnie ten sam dokument. Ja klikam zapisz duplikat i teraz z tego poziomu, który też już znacie z okna pobierania, klikamy pobierz i za chwilę mój kolega Paweł pokaże Wam, jak ustawić odpowiednio Wasz program księgowy, aby móc pracować ze Scanye.
Cześć, ja mam na imię Paweł i oprowadzę Cię po konfiguracji programu Rachmistrz Nexo w taki sposób, abyś mógł właśnie bezproblemowo, wygodnie pracować na Scanye i księgować faktury w programie Rachmistrz Nexo. Więc w ramach kolejnych filmików najpierw opowiem Ci o parametrach komunikacji i jak odpowiednio je przygotować. Potem przejdziemy przez schematy dla faktur F Z, czyli koszty, towary, paliwo siedemdziesiąt pięć pięćdziesiąt. Na początek tyle jak najbardziej wystarczy, żeby dowiedzieć się, jak działa aplikacja. Oraz F S, czyli dla faktur sprzedażowych, a na końcu przejdziemy przez import. To będą podstawy. Skupmy się najpierw na podstawach, a dopiero potem, gdy już będziemy wiedzieć, jak działa aplikacja, możemy również przejść do schematów W N T, S P T K i innych, o których dowiesz się w kolejnej serii. Jeśli chodzi o pierwszy element, parametry komunikacji, przechodzimy do tego okna, przechodzimy do tego okna, klikamy popraw i upewniamy się, że w tym polu mnemonik nie będzie zaznaczony. Zależy nam na tym, aby właśnie tak było, bo dzięki temu nie będziemy importować tego przedrostka F Z dla faktur zakupowych i F S dla faktur sprzedażowych podczas importu faktur do Rachmistrza. To tyle. Zapraszam do kolejnych filmików, gdzie dowiesz się o tworzeniu schematów dekretacji. Schemat pod faktury kosztowe i faktury zakupu towarów mamy już przygotowany. W tym filmiku porozmawiamy na temat tworzenia schematu dla faktur paliwowych siedemdziesiąt pięć pięćdziesiąt. Więc ponownie wychodzimy ze schematu Scanye koszty, powielamy i zamieniamy tylko odpowiednie elementy. Nazwa schematu Scanye siedemdziesiąt pięć pięćdziesiąt, zapis złożony, określamy warunek wyboru ponownie, zamknij. Następnie przechodzimy do edytowania pozycji, ponieważ tutaj pojawia nam się odliczenie, prawda? Chcemy, aby na kolumnę trzynastą księgować już tę wartość, która pozwoli nam z odpowiednim odliczeniem mieć zaksięgowaną fakturę. Następnie przechodzimy do zapis V A T szczegóły, aby określić odpowiednie odliczenie V A T-u. Więc po pierwsze dwadzieścia trzy procent, oczywiście transakcja V A T, miesiąc naliczenia otrzymania, kosztowe, pierwszy będzie odliczenie całkowite, cel zakupu mieszany, no i Pierwsza połowa V A T u z odliczeniem całkowitym i cel zakupu mieszany. Dodajmy drugą połowę V A T u i tym razem bez odliczenia. A na tym etapie już również określamy połowę. I w ten sposób mamy już przygotowany trzeci schemat. Gratulacje. Podstawowe schematy pod faktury zakupowe, kosztowe i paliwo masz już przygotowane. Nic tylko zacząć potwierdzać faktury zakupowe w Scanye. A w kolejnym filmiku dowiesz się jeszcze o tworzeniu schematu pod faktury sprzedażowe, dzięki czemu będziesz miał już pełen zakres wszystkich podstawowych schematów, em, które przydadzą Ci się na początku nauki pracy ze Scanye. Pod koniec opowiem trochę o imporcie faktur do Rachmistrza oraz kilku elementach, o których warto, abyś pamiętała, żeby uniknąć em, pierwszych wyzwań, przeszkód w imporcie faktur do Rachmistrza. Zajmiemy się teraz schematem dla faktur sprzedażowych, więc przechodzimy do dodaj. Tutaj zaczniemy od nowa. Typ dokumentu już faktura sprzedaży i określamy odpowiednie elementy, aby upewnić się, że faktura będzie odpowiednio księgowana. Tutaj będziemy mieli numer dokumentu, podmiot, uwagi, własna wartość zaimportowaną ze Scanye. Następnie ja w obrębie tego schematu wybieram kolumnę siódmą. Oczywiście możesz również określić e, kolumnę ósmą dla kolejnego schematu lub w obrębie schematu, który będziesz teraz tworzyć dla Scanye sprzedaż. E, możesz wybrać i również kolumnę ósmą. To już od Ciebie zależy, e, bo ten schemat ma służyć właśnie Tobie. Numer dokumentu, data wystawienia, podmiot, oczywiście odbiorca, dostawca i pod koniec zapis V A T szczegóły określamy N O K transakcja V A T. Brawo! Udało się. Schemat pod Scanye sprzedaż mamy przygotowany. Ostatnim elementem oczywiście jest warunek wyboru. Upewniamy się, czy wszystko mamy przygotowane, bo tak jak ja teraz specjalnie pominąłem ten element, e, musimy pamiętać przy tworzeniu schematów, aby upewnić się, że wszystko mamy odpowiednio określone. Warunek wyboru jest jednym z najważniejszych pól. Przechodzimy do określ warunek wyboru i ponownie Będziemy mieli nazwa kategorii dokumentu, zawiera sprzedaż. Zapisujemy schemat i przechodzimy do kolejnego filmiku, aby dowiedzieć się, jak zaimportować faktury ze Scanye do Rachmistrza Nexo. Opowiedziałem już o tym, jak odpowiednio określić parametry komunikacji w Rachmistrzu. Kolejnym krokiem jest stworzenie schematów dekretacji, które pozwolą Ci zapewnić, że faktury potwierdzane w Scanye będą w odpowiedni sposób zaksięgowane w Rachmistrzu Nexo. Każdy schemat odpowiada za inny scenariusz księgowania faktury, więc to, na co warto zwrócić uwagę, to to, aby odpowiednio rzeczywiście przygotować te schematy. Pierwszym będzie schemat pod faktury kosztowe. Następnie w kolejnych filmikach opowiem Ci też o tworzeniu schematu pod faktury towarowe, paliwo siedemdziesiąt pięć pięćdziesiąt i sprzedaż. W ostatnim filmiku przejdziemy już do importu faktury ze Scanye. Jeśli chodzi o pierwszy schemat, przechodzimy przez dodaj, schemat dekretacji. I na tym etapie pola, które wypełniamy, to nazwa schematu, Scanye, przykładowo koszty, abym od razu wiedział, że ten schemat dotyczy faktur kosztowych, typ dokumentu, faktura V A T zakupu. Kolejnym krokiem będzie warunek wyboru. Musisz po prostu określić taki warunek, który pozwoli Ci przypisać fakturę w Scanye do tego konkretnego schematu. Więc to pole, które wybieramy, to nazwa kategorii dokumentu, zawiera własną wartość, bo będziesz ją określać, i koszt. Ja często właśnie, można powiedzieć, że nawet zawsze, tak warunek wyboru określam tak samo jak w nazwie, ale niekoniecznie musisz tak robić. To ma być dostosowane do po prostu Twojego działania. Jednocześnie ten warunek wyboru polecam, aby był jak najbardziej precyzyjny i krótki. Łatwiej będzie go zapamiętać. Ok, no i następnie zapis w K P I R C. Tutaj proponowane przez nas określenie to data otrzymania, następnie tutaj wystawienia, numer dokumentu, numer oryginału, podmiot oczywiście dostawca, odbiorca, podtytuł dokumentu, aby na księgowanej fakturze był widoczny opis ze Scanye i uwagi. W uwagach możemy określić własną wartość i zaimportowaną ze Scanye. Dzięki temu będziesz wiedzieć, które faktury są zaimportowane ze Scanye, a które są z innych źródeł. Następnie określamy kolumnę, trzynastka, wartość netto, kurs tabeli V A T. Super, jesteśmy już w połowie. Zostało nam zapis V A T opis i zapis V A T szczegóły. Dokument, numer oryginału, data wystawienia, I następnie już zapis V A T szczegóły. Tutaj miesiąc otrzymania oczywiście, rodzaj zakupu kosztowe, całkowite i cena zakupu gospodarczy, mamy faktury kosztowe. I to tyle. Pierwszy schemat mamy gotowy. Zajęło nam to dosłownie kilka minut. W kolejnych przy tworzeniu kolejnych schematów będzie już znacznie prościej, bo będziemy bazować na tym już stworzonym schemacie. Więc zapraszam Cię do kolejnego filmiku, w którym dowiesz się o tworzeniu schematu pod fakturę zakupu towarów. Schemat pod faktury kosztowe mamy już przygotowany. Kolejnym krokiem będzie, tak jak wspominałem, schemat pod zakup towarów, więc zaznaczamy pierwszy schemat Scanye koszty. Prawym przyciskiem powielamy, po to, aby określić tylko te elementy, które różnią się między tymi dwoma scenariuszami księgowania. Mamy więc znacznie mniej pól do uzupełnienia i znacznie szybciej stworzymy ten schemat. Scanye towary, więc kolejnym krokiem będzie warunek wyboru. Każdy warunek musi być inny, jeśli chodzi o e, schematy. Następnie określamy odpowiednią kolumnę, dziesiątka oczywiście, i na samym dole rodzaj zakupu jako zaopatrzeniowe. To tyle. Wszystko inne nam się zgadza i jest jak najbardziej poprawne. Przechodzimy do kolejnego filmiku, w którym opowiem Ci o tworzeniu schematów pod faktury paliwowe z odliczeniem siedemdziesiąt pięć pięćdziesiąt. Po przygotowaniu wszystkich potrzebnych na początek schematów dekretacji oraz wyeksportowaniu ze Scanye pliku z już potwierdzonymi fakturami możemy przejść do importu w Rachmistrzu Nexo. Odpowiedni import, odpowiednio przygotowane schematy i odpowiednio potwierdzone faktury w Scanye zapewnią Ci, że nie będziesz musiała potem już sprawdzać faktur zaksięgowanych w programie księgowym. Przechodzimy do komunikacji, pobierz offline D plus plus i w pierwszym kroku tworzymy nadawcę offline, dalej i Scanye. Przed pierwszym importem pamiętaj, aby sprawdzić w schematach dekretacji, czy masz odpowiednio ustaloną kolejność wykonywania. Widzę, że tutaj jest schemat Scanye, sprzedaż jest na samym dole, więc przenosimy go na górę. I tak samo dla faktur F Z.
Dzięki temu podczas importu Rachmistrz będzie sprawdzał najpierw schematy um, przygotowane dla Scanye, a dopiero potem inne domyślne, które możesz mieć w programie. Pomoże to w odpowiednim księgowaniu faktur. OK. No i gdy to mamy już przygotowane, dekretacja dokumentów i ponownie komunikacja, pobierz offline E D plus plus. Wybieramy plik importu, zaznaczamy. Ja przygotowałem taki do testowy plik, abyśmy mogli ten import przeprowadzić. Następnie już w dekretacji dokumentów możemy kliknąć dekretuj. Nie musimy wybierać konkretnego schematu, bo to mamy już przypisane. Kontynuuj. Na tym etapie przechodzimy przez wykonaj. Dekretacja dokumentu zakończona pomyślnie i faktura znajduje się już w ewidencji. To wszystko. Brawo. Masz e, przygotowane, przygotowane schematy. E, import przebiegł prawidłowo. Nie jest tylko zacząć. W razie czego, jakbyś miał jakiekolwiek pytania, pamiętaj, że zawsze jesteśmy w prawym dolnym rogu na czacie. No i powodzenia. Pierwszy miesiąc jest bardzo ważny. To właśnie w trakcie tego pierwszego miesiąca ważna jest odpowiednia konfiguracja programu i nauka. Cały czas nauka, bo tak samo jak O C R, tak samo Ty, będziemy wszyscy się razem uczyć, aby w każdym kolejnym miesiącu ta praca była coraz lepsza i coraz wygodniejsza. Dzięki bardzo i do usłyszenia. Do zobaczenia.